Zaginięcie Beaty Klimek to jedna z najbardziej tajemniczych i wstrząsających historii ostatnich lat. Beata była 47-letnią matką trojga dzieci, mieszkającą w niewielkiej miejscowości Poradz w województwie zachodniopomorskim. W październiku 2024 roku zniknęła bez śladu. Tego dnia jak zwykle odprowadziła dzieci na przystanek autobusowy i miała wrócić do domu, aby zabrać rzeczy i udać się do pracy. Jednak nie dotarła ani do pracy, ani nigdzie indziej. Jej samochód został pod domem, a telefon nagle przestał odpowiadać. Monitoring skierowany na wejście został wyłączony, a ostatnie zapisy pochodziły z godziny 17:02. Od tamtej chwili Beata zapadła się pod ziemię. Okoliczności zaginięcia od początku budziły mnóstwo pytań. Beata była w trakcie trudnego rozwodu, w którym walczyła o orzeczenie winy męża. Z relacji bliskich wynika, że mąż miał nową partnerkę, z którą miał planować wspólne życie. Beata była bardzo zaangażowaną matką, oddaną rodzinie i społeczności lokalnej, nie miała żadnych problemów zdrowotnych ani psychicznych, które mogłyby sugerować, że chciała zniknąć dobrowolnie. Rodzina stanowczo odrzucała taką wersję, podkreślając, że Beata nigdy nie zostawiłaby dzieci bez słowa. Mąż Beaty nie zgłosił jej zaginięcia od razu. Twierdził, że nie wiedział, że zniknęła. Niedługo po jej zaginięciu wprowadził się do domu, w którym dotychczas mieszkała Beata z dziećmi, co dla rodziny było jawną prowokacją. Partnerka męża, Agnieszka, była osobą z kryminalną przeszłością, co wzbudzało jeszcze większe podejrzenia. W przeszłości była skazana za mataczenie w sprawie zabójstwa swojego męża. W związku z tym rodzina Beaty podejrzewała, że zniknięcie mogło być zaplanowane i że nie chodziło o zwykłe odejście. Prokuratura Regionalna w Szczecinie prowadziła intensywne śledztwo, które kilkukrotnie było przedłużane. Przeszukano posesję kilkukrotnie z użyciem psów tropiących, georadaru i ciężkiego sprzętu, jednak nie znaleziono żadnych śladów, które pozwoliłyby ustalić, co się naprawdę stało. Mąż Beaty, jego partnerka i jego rodzice zostali przebadani wariografem, ale wyniki tych badań nie zostały ujawnione, a sama ich wartość dowodowa jest ograniczona. Eksperci i bliscy zwracali uwagę na dziwne zachowanie męża Beaty. W mediach mówił spokojnie i pewnie, sprawiając wrażenie osoby przygotowanej do obrony i wyprzedzającej pytania, co budziło ogromne wątpliwości. Rodzina wielokrotnie apelowała o dokładniejsze przeszukania i nowe ekspertyzy. Podejrzenia wzbudzał również fakt, że monitoring został wyłączony w momencie, który idealnie pasował do momentu zniknięcia Beaty.
Nikt nie wierzył w przypadek. Każdy trop, nawet ten, który pochodził od jasnowidzów, był sprawdzany. Wielu uważało, że ktoś mógł bardzo starannie zaplanować jej zniknięcie i zadbać o to, by żaden ślad nie został. Dzieci Beaty zostały pod opieką siostry, która przejęła opiekę nad całą rodziną i stała się główną osobą walczącą o wyjaśnienie sprawy. Zorganizowano zbiórkę pieniędzy na dalsze poszukiwania i wsparcie dzieci, która zebrała ogromne wsparcie od ludzi poruszonych tą tragedią. Mieszkańcy Poradza i okolic żyli w ciągłym strachu i niepewności. Historia Beaty stała się lokalnym symbolem zaginięcia, które rozbiło rodzinę i zszokowało całą społeczność. Nie było dnia, by ktoś nie zadawał sobie pytania, co tak naprawdę stało się z kobietą, która dla wszystkich była serdeczna, uśmiechnięta i zawsze gotowa do pomocy. Rodzina nie przestaje wierzyć, że prawda w końcu wyjdzie na jaw. Choć nadzieja na odnalezienie Beaty żywej z każdym dniem maleje, bliscy chcą przede wszystkim wiedzieć, co się wydarzyło. Chcą móc godnie ją pożegnać i zakończyć ten koszmar niepewności. Ta historia pokazuje, jak łatwo w jednej chwili może zniknąć czyjeś życie i jak cienka jest granica między codzienną rutyną a tragedią, która zmienia wszystko. Sprawa Beaty Klimek to dramat, który na długo pozostanie w pamięci wszystkich, którzy ją znali i wspierali w trudnych chwilach. Historia zaginięcia Beaty Klimek budzi coraz więcej pytań i emocji. Rodzina i bliscy kobiety od początku byli przekonani, że za jej zniknięciem stoi ktoś trzeci, że nie była to decyzja podjęta spontanicznie ani akt desperacji. Wszyscy, którzy znali Beatę, podkreślali, że była osobą niezwykle zorganizowaną, pracowitą i kochającą swoje dzieci ponad wszystko. Nie potrafili sobie wyobrazić, że mogłaby tak po prostu odejść i zostawić wszystko, co było dla niej najważniejsze. W dniu zaginięcia Beata miała przed sobą wiele planów, miała odebrać dokumenty, przygotować obiad dla dzieci, a wieczorem czekało ją spotkanie z przyjaciółką. To wszystko świadczyło o tym, że w jej głowie nie istniał żaden scenariusz ucieczki ani ukrycia się. Fakt, że monitoring został wyłączony dokładnie w tym momencie, kiedy Beata miała wracać do domu, budził przerażenie. Ktoś musiał znać dokładnie jej harmonogram dnia, wiedzieć kiedy i jak działa system monitoringu, co sugerowało bardzo dobrze zaplanowaną akcję. Brak jakichkolwiek śladów krwi, walki czy zniszczeń również wskazywał na to, że Beata mogła zostać zwabiona lub podstępnie wyprowadzona z posesji. Rodzina zwracała uwagę na zachowanie jej męża, który od początku sprawiał wrażenie spokojnego, zbyt pewnego siebie, jakby przygotowanego na każdy rodzaj pytań. Jego publiczne wypowiedzi pełne były sprzeczności i ogólników, co budziło wątpliwości nawet u osób, które wcześniej mu ufały.
Fakt, że niemal natychmiast po zaginięciu Beaty mąż zaczął układać sobie życie na nowo z nową partnerką, tylko potęgował podejrzenia. W lokalnej społeczności Poradza ludzie zaczęli mówić, że być może chodziło o motyw majątkowy lub chęć rozpoczęcia nowego życia bez konieczności dzielenia się majątkiem i dziećmi. Partnerka męża Agnieszka również wzbudzała strach i niechęć. Jej kryminalna przeszłość, wcześniejsze wyroki i związki z dramatycznymi wydarzeniami sprawiały, że mieszkańcy zaczęli się obawiać, czy to nie ona mogła mieć udział w zniknięciu Beaty. W międzyczasie policja i prokuratura prowadziły intensywne poszukiwania, ale kolejne przeszukania działki, lasów i okolicznych budynków nie przynosiły żadnych efektów. Psy tropiące wielokrotnie były wzywane, ale nie dawały jednoznacznych sygnałów. Media coraz częściej opisywały sprawę jako jedną z najbardziej zagadkowych w historii współczesnej Polski. Dziennikarze prześcigali się w teoriach, pojawiały się doniesienia o rzekomych świadkach, którzy mieli widzieć tajemnicze samochody w okolicy, jednak nic nie zostało oficjalnie potwierdzone. Z czasem pojawiły się także hipotezy mówiące o tym, że Beata mogła być przetrzymywana wbrew swojej woli lub że padła ofiarą przestępstwa, które zostało perfekcyjnie zaplanowane. Eksperci od kryminalistyki podkreślali, że w sprawie jest zbyt wiele zbiegów okoliczności, aby można było mówić o zwykłym zaginięciu. Rodzina w tym czasie robiła wszystko, co możliwe, by nie pozwolić, aby temat ucichł. Organizowano marsze pamięci, zbiórki na banery i ulotki, pojawiały się liczne wpisy w mediach społecznościowych, które przypominały o Beacie i prosiły o jakiekolwiek informacje. Każdy dzień bez wiadomości stawał się dla bliskich koszmarem. Dzieci Beaty, które zostały pod opieką ciotki, zmagały się z codziennym bólem i niezrozumieniem całej sytuacji. Były zmuszone dorastać w cieniu tragedii, bez ukochanej mamy, która do tej pory była dla nich całym światem. Mimo wsparcia rodziny i sąsiadów, żaden z tych gestów nie mógł zastąpić matczynej miłości. Dla nich każda rocznica, każde święta, każdy pierwszy dzień szkoły bez niej były przypomnieniem, że ich życie już nigdy nie będzie takie samo. Rodzina wielokrotnie powtarzała, że nie chodzi już nawet o nadzieję na odnalezienie Beaty żywej, ale o prawdę i możliwość godnego pożegnania. Ludzie, którzy śledzili tę sprawę, zaczęli mówić, że nie ma zbrodni doskonałej i że każda tajemnica w końcu wychodzi na jaw. Z czasem jednak nadzieja mieszała się z rozpaczą. Z każdym kolejnym tygodniem od zaginięcia Beaty Klimek atmosfera wokół tej sprawy stawała się coraz bardziej napięta. Rodzina, lokalna społeczność i dziennikarze próbowali na własną rękę szukać śladów, analizować każdy najmniejszy szczegół, który mógłby rzucić nowe światło na to, co naprawdę wydarzyło się tamtego dnia. Wszyscy mieli świadomość, że czas działa na niekorzyść i że z każdą chwilą szansa na znalezienie jakiegokolwiek śladu maleje. Jednym z najbardziej tajemniczych wątków było nagłe wyłączenie monitoringu. To nie był przypadek, że system przestał działać dokładnie w tym momencie, kiedy Beata miała wrócić do domu.
Eksperci od zabezpieczeń podkreślali, że takie działanie wymaga wiedzy technicznej i dokładnej znajomości rutyny domowników. Wskazywało to na to, że sprawca lub sprawcy musieli być dobrze przygotowani i musieli znać Beatę oraz jej plan dnia. W rozmowach z sąsiadami i znajomymi pojawiały się relacje o dziwnych samochodach kręcących się wokół posesji kilka dni przed zaginięciem, o nieznanych osobach, które pytały o Beatę, a nawet o odgłosach, które ktoś słyszał w noc poprzedzającą jej zniknięcie. Jednak żadne z tych informacji nie zostały potwierdzone, a policja w oficjalnych komunikatach nie ujawniała, czy brała je pod uwagę. Rodzina zaczęła organizować własne patrole i poszukiwania w okolicznych lasach, stawach i opuszczonych budynkach. Każdy zakamarek, każda opuszczona szopa, każda dziura w ziemi stawała się potencjalnym miejscem, w którym mogły znajdować się jakiekolwiek ślady. Ludzie przynosili psy tropiące, używano dronów z kamerami termowizyjnymi, ale wszystkie te wysiłki kończyły się fiaskiem. Z czasem coraz więcej osób zaczęło wierzyć, że Beata mogła zostać wywieziona daleko poza miejsce zamieszkania, a jej ciało mogło zostać ukryte w sposób, który uniemożliwia szybkie odnalezienie. Jednocześnie media zaczęły przyglądać się bliżej nowemu związkowi męża Beaty. W lokalnych portalach pojawiały się komentarze sugerujące, że Agnieszka, nowa partnerka, mogła odgrywać w tej sprawie kluczową rolę. Jej przeszłość kryminalna, wcześniejsze wyroki, a także nagłe pojawienie się w życiu męża Beaty, tuż przed jej zaginięciem, budziły niepokój. Zamiast współczucia i żalu, z ich strony często pojawiały się publiczne wypowiedzi, które wielu ludzi odbierało jako bezczelne i prowokacyjne. Podczas gdy rodzina Beaty organizowała marsze milczenia i akcje mające na celu przypomnienie o zaginionej, mąż i jego partnerka planowali remonty i wyjazdy, co dla wielu było nie do pojęcia. Dla społeczności lokalnej było jasne, że w tej sprawie nie wszystko zostało powiedziane. Niektórzy mówili nawet wprost, że Beata padła ofiarą dobrze zaplanowanego spisku, w którym brało udział więcej osób, niż można by przypuszczać. Rodzina z czasem zaczęła otrzymywać anonimowe wiadomości, w których sugerowano różne miejsca, gdzie mogłoby znajdować się ciało Beaty. Wszystkie te sygnały były sprawdzane przez policję, ale żaden nie doprowadził do przełomu. Każda taka wiadomość była dla bliskich jak uderzenie w serce, dawała chwilową nadzieję, by po chwili zamienić się w kolejny koszmar rozczarowania. Dzieci Beaty, które w tym czasie dorastały, były zmuszone obserwować cały dramat, słuchać plotek, widzieć nagłówki gazet i nagrania z konferencji prasowych. Ich codzienność stała się pełna lęku i samotności, której nic nie było w stanie zapełnić. Ciotka, która się nimi opiekowała, robiła wszystko, by stworzyć im namiastkę normalności, ale wszyscy wiedzieli, że trauma tego wydarzenia zostanie z nimi na zawsze. Mieszkańcy wsi i okolicznych miejscowości, którzy wcześniej znali Beatę jako serdeczną kobietę o wielkim sercu, byli poruszeni i starali się wspierać rodzinę na różne sposoby.
Jednak im więcej czasu mijało, tym bardziej temat zaczął znikać z ogólnopolskich mediów. Rodzina walczyła, żeby sprawa nie została zapomniana, przypominała o Beacie na wszelkie możliwe sposoby, tworząc plakaty, organizując zbiórki i udzielając wywiadów. Mimo że wielu ludzi straciło już nadzieję na szczęśliwe zakończenie tej historii, najbliżsi Beaty powtarzali, że najważniejsze jest poznanie prawdy. Dla nich ta sprawa nigdy nie była tylko statystyką, kolejnym zaginionym nazwiskiem na liście, ale tragedią, która zabrała im ukochaną osobę i zburzyła fundament rodziny. Czas, który upływał od dnia zaginięcia Beaty Klimek, działał na niekorzyść zarówno dla śledztwa, jak i dla psychicznego stanu jej najbliższych. Rodzina nie ustawała w poszukiwaniach, mimo że oficjalne działania policji i prokuratury wydawały się tracić impet. Każde kolejne tygodnie bez żadnego przełomu potęgowały poczucie bezsilności i narastającą frustrację. Dla wielu osób najbardziej szokujące było to, że tak energiczna, ciepła i zaangażowana kobieta mogła po prostu zniknąć, jakby zapadła się pod ziemię. Pojawiały się teorie mówiące o tym, że Beata mogła być zmuszana do milczenia, że ktoś mógł ją przetrzymywać w nieznanym miejscu, ale bez żadnych dowodów były to jedynie domysły. Niektórzy znajomi i sąsiedzi sugerowali, że w całej tej historii mogły brać udział osoby spoza najbliższego otoczenia, być może ktoś z dalszej rodziny lub osoby związane z nową partnerką męża. Tajemnicze samochody krążące po wsi w dniach poprzedzających zaginięcie, nagłe wyciszenie kontaktów i unikanie rozmów przez niektórych sąsiadów tylko podsycały plotki i domysły. Każdy drobny szczegół zaczynał urastać do rangi wielkiego tropu. Rodzina Beaty wielokrotnie apelowała do wszystkich, którzy mogli widzieć lub słyszeć coś nietypowego, by zgłaszali się nawet anonimowo. Byli przekonani, że w tej historii ktoś jeszcze zna prawdę, ale z jakiegoś powodu milczy. Z czasem coraz więcej osób zaczęło współczuć dzieciom Beaty, które musiały zmagać się z codziennym cierpieniem, plotkami i niepewnością. Dzieci przeżywały każdy dzień jak w zawieszeniu, nie mogąc pogodzić się z tym, że ich mama nie wraca. Ciotka, która przejęła opiekę, próbowała zapewnić im normalność, ale wszystkie najważniejsze chwile w ich życiu były naznaczone pustką. Każdy dzień matki, każde urodziny czy święta były przypomnieniem o jej nieobecności. Społeczność lokalna również odczuwała skutki tej tragedii. Poradz, mała i zazwyczaj spokojna miejscowość, zmieniła się w miejsce pełne podejrzliwości i smutku. Ludzie, którzy kiedyś ufali sobie nawzajem, zaczęli patrzeć na siebie z dystansem, pytając w myślach, kto mógłby być zdolny do takiego czynu. Niektórzy mieszkańcy bali się rozmawiać z mediami, obawiając się, że mogą stać się obiektem plotek lub że ich wypowiedzi mogą zostać wykorzystane w niewłaściwy sposób. Tymczasem mąż Beaty i jego nowa partnerka coraz bardziej oddalali się od atmosfery tragedii.
Ich codzienne życie, wyjazdy, publiczne wystąpienia i aktywność w mediach społecznościowych były dla wielu ludzi niezrozumiałe. Niektórzy wręcz mówili, że sprawiali wrażenie, jakby próbowali wymazać pamięć o Beacie i rozpocząć wszystko od nowa. Te zachowania były odbierane przez rodzinę i lokalną społeczność jako brak empatii i wyrachowanie. Każdy ich kolejny krok był bacznie obserwowany i oceniany, a nawet najmniejsze szczegóły wywoływały fale komentarzy i spekulacji. W tym czasie media co jakiś czas wracały do historii Beaty, przypominając o jej zaginięciu i publikując wywiady z rodziną. Dzięki temu temat nie znikał całkowicie z przestrzeni publicznej, a kolejne osoby dowiadywały się o tragedii. Jednak zainteresowanie mediów było zmienne i często zależało od bieżących wydarzeń w kraju. Dla rodziny Beaty najważniejsze było, aby pamięć o niej była wciąż żywa, aby ludzie nie zapominali, że gdzieś w tle tej historii wciąż czekają dzieci, które każdego dnia zadają sobie pytanie, co się stało z ich mamą. Wiele osób, które angażowały się w pomoc, mówiło, że dla nich największym dramatem tej historii była cisza. Cisza, która rozrywała serca najbliższych. Cisza, w której kryła się niewyobrażalna tragedia. Rodzina nieustannie wierzyła, że kiedyś prawda wyjdzie na jaw, że ktoś w końcu zdecyduje się powiedzieć, co naprawdę wydarzyło się tamtego październikowego dnia. Z każdym miesiącem, który mijał od zaginięcia Beaty Klimek, pojawiały się nowe teorie, hipotezy i domysły, ale żadna z nich nie doprowadziła do realnego przełomu. Rodzina nie przestawała walczyć, organizując kolejne akcje informacyjne, zbiórki pieniędzy i spotkania z mieszkańcami. W ich oczach było widać coraz większe zmęczenie, ale również determinację, której nie potrafił zrozumieć nikt, kto nie przeżył podobnej tragedii. Każdy dzień zaczynał się dla nich od cichej nadziei, że może właśnie dzisiaj wydarzy się coś, co pozwoli odnaleźć Beatę lub chociaż dowiedzieć się prawdy. Tymczasem życie męża Beaty i jego nowej partnerki toczyło się dalej w rytmie codziennych obowiązków i aktywności, które były dla wielu ludzi kompletnie niezrozumiałe i bolesne do obserwowania. W mediach społecznościowych pojawiały się zdjęcia z wyjazdów, imprez czy spotkań, co sprawiało wrażenie, jakby tragedia sprzed miesięcy nigdy nie miała miejsca. Każde takie zdjęcie, każdy nowy wpis wywoływały burzę komentarzy, w których ludzie otwarcie wyrażali swój gniew, żal i niezrozumienie. Rodzina Beaty była przekonana, że tak ostentacyjne zachowanie było formą prowokacji, mającej na celu odwrócenie uwagi od tego, co naprawdę się wydarzyło. W tym czasie dzieci Beaty rosły w cieniu tragedii, próbując na nowo budować swoje życie bez matki. Każdy nowy rok szkolny, każdy ważny dzień w ich życiu, każdy sukces i porażka były przesiąknięte pustką i brakiem tej, która była dla nich najważniejsza.
Dla dzieci trauma po zaginięciu matki była jak otwarta rana, która nie chciała się zagoić. W szkole rówieśnicy nie zawsze rozumieli ich sytuację, a plotki i domysły krążyły wśród mieszkańców wsi, trafiając również do uszu najmłodszych. Ciotka, która przejęła opiekę nad dziećmi, każdego dnia starała się być dla nich oparciem, ale dobrze wiedziała, że nigdy nie będzie w stanie zastąpić im matki. Wspólne kolacje, odrabianie lekcji, wspólne święta. Wszystko to przypominało o Beacie i o tym, że jej miejsce przy stole wciąż jest puste. W międzyczasie prokuratura kontynuowała śledztwo, ale oficjalne komunikaty były coraz rzadsze i coraz bardziej lakoniczne. Coraz częściej pojawiały się głosy mówiące o tym, że bez przełomowego dowodu, bez ciała lub przyznania się kogokolwiek do winy, sprawa może ciągnąć się latami lub nawet zostać umorzona. Dla rodziny było to jak wyrok. Myśl o tym, że mogliby nigdy nie poznać prawdy, była nie do zniesienia. Ludzie z okolicy podkreślali, że Beata była osobą wyjątkową, uśmiechniętą, zawsze gotową do pomocy, że nie zasłużyła na taki los. Starsi mieszkańcy mówili, że nigdy nie widzieli takiej mobilizacji lokalnej społeczności, ale jednocześnie przyznawali, że z biegiem czasu strach zaczął wygrywać z odwagą. Niektórzy sąsiedzi przestali mówić o sprawie, bali się wypowiadać swoje podejrzenia na głos, bo nikt nie wiedział, komu można ufać. W tej całej historii najbardziej poruszający był fakt, że za każdą teorią, za każdym przypuszczeniem, kryły się prawdziwe emocje ludzi, którzy kochali Beatę i nie mogli pogodzić się z jej nagłym zniknięciem. Dla nich nie było znaczenia, czy była winna jedna osoba, czy cała grupa. Najważniejsze było, by odnaleźć ją i zakończyć ten koszmar. Rodzina wielokrotnie mówiła, że nawet najgorsza prawda jest lepsza niż życie w niewiedzy, bo daje szansę na żałobę i pogodzenie się z losem. Każda kolejna rocznica zaginięcia Beaty stawała się momentem zbiorowej refleksji, przypomnieniem, że gdzieś w cieniu codzienności wciąż istnieje dramat, który nie doczekał się rozwiązania. Mieszkańcy organizowali czuwania, zapalali znicze, a dzieci pisały listy do mamy, które nigdy nie zostaną przeczytane. Cała Polska śledziła tę sprawę z napięciem, a każda nowa informacja, nawet ta najdrobniejsza, była szeroko komentowana. Sprawa Beaty Klimek stała się symbolem nie tylko rodzinnej tragedii, ale również bezradności wymiaru sprawiedliwości wobec perfekcyjnie zaplanowanego zniknięcia. Jej historia pokazała, jak łatwo można zniknąć we współczesnym świecie, jak cienka jest granica między bezpieczeństwem a tragedią i jak wielką siłę mają ci, którzy potrafią manipulować i ukrywać prawdę. Rodzina Beaty zapowiadała, że nigdy nie przestaną szukać, że będą walczyć do końca, niezależnie od tego, jak długo to potrwa. Dla nich Beata była i zawsze będzie najważniejsza, a jej historia pozostanie w ich sercach na zawsze, niezależnie od tego, czy prawda kiedykolwiek wyjdzie na jaw.